Czy wiesz, że to, co robisz na godzinę przed snem, może po cichu zadecydować o twojej energii, krążeniu i męskiej pewności następnego dnia? Widzę to u mężczyzn po pięćdziesiątce cały czas. Dzień był a w porządku, ale noc? Zbyt ciężka kolacja, alkohol na rozluźnienie, ekran do późna, rozbija to, co ciało powinno robić najlepiej między dwudziestą trzecią a zero trzecią zerki, naprawiać naczynia, porządkować hormony i ładować witalność. Witaj na Zdrowie i Życie, miejscu, gdzie mówimy prosto i rzeczowo o tych elementach, które realnie wpływają na Twoje zdrowie. Dziś pokażę Ci, co zrobić przed snem, by wesprzeć krążenie i męską sprawność i jak wprowadzić do kolacji konkretne produkty. Tak, z Twojej listy. Jajka, tłuste ryby, liście zielone, orzechy, kakao, owoce granatu, owoce morza, pestki dyni, awokado, czosnek, które pracują dla Ciebie, zamiast przeciwko Tobie. Bez cudów. Fizjologia, rytm i konsekwencja. Dlaczego teraz? Bo po pięćdziesiątym roku życia spada elastyczność naczyń i zmienia się gospodarka hormonalna. To nie wyrok. To zaproszenie do mądrego wieczornego rytuału. Jeśli ty lub ktoś z twojej rodziny czuje spadek porannych erekcji, słabszą energię, gorszy sen, często jest co odwracać. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj Zdrowie i Życie i napisz w komentarzu, co najbardziej przeszkadza ci wieczorem. Podjadanie? Telefon? Kieliszek do snu? Dzięki temu przygotuję kolejne odcinki pod twoje potrzeby. Kiedy kładziesz się spać, masz wrażenie, że ciało odpoczywa. Ale w rzeczywistości właśnie wtedy zaczyna się najbardziej intensywna praca biologiczna, jakiej doświadczasz w ciągu doby. Noc to czas regeneracji, naprawy i równowagi hormonalnej. Każdy narząd, od serca po układ nerwowy, działa w rytmie, który natura zaprogramowała miliony lat temu. Dla mężczyzny po pięćdziesiątce to okno ma znaczenie podwójne. To właśnie noc decyduje, czy następny dzień zacznie się z energią, czy z poczuciem wyczerpania. W zdrowym organizmie między godziną dwudziestą trzecią a zero trzy zachodzą trzy kluczowe procesy. Naprawa śródbłonka naczyń krwionośnych, uwalnianie hormonów anabolicznych, w tym testosteronu i hormonu wzrostu, oraz stabilizacja układu nerwowego. To właśnie wtedy serce zwalnia, ciśnienie spada, a krew zaczyna płynąć wolniej, co daje naczyniom szansę na regenerację. Jeśli jednak kolacja była zbyt obfita, jeśli w organizmie krąży alkohol lub cukier, ten proces zostaje zablokowany. Wątroba pracuje w trybie awaryjnym, trzustka nadal wydziela insulinę, a zamiast odpoczynku ciało prowadzi walkę z tym, co zjadłeś kilka godzin wcześniej. Krążenie to nie tylko pompa serca, to sieć elastycznych, wrażliwych naczyń, które reagują na każdy impuls. Wraz z wiekiem ściany tętnic stają się mniej sprężyste, a w drobnych naczyniach zachodzą mikrouszkodzenia, które stopniowo ograniczają dopływ krwi do tkanek, również do prącia.
Erekcja nie jest zjawiskiem czysto mechanicznym. To reakcja całego układu naczyniowego, nerwowego i hormonalnego. Gdy przepływ krwi spada, gdy brakuje tlenku azotu, gdy hormony nie osiągają porannego szczytu, ciało daje sygnał, że regeneracja nie przebiegła prawidłowo. Właśnie dlatego pierwszym objawem zaburzonej równowagi nocnej nie jest choroba, lecz brak porannej erekcji, osłabienie koncentracji, suchość skóry, zimne dłonie, uczucie ociężałości. To małe, ale czytelne znaki, że twój organizm nie dostał tego, czego potrzebował nocą – odpoczynku metabolicznego. W tej fazie nawet niewielka zmiana wieczornego rytuału potrafi odwrócić bieg rzeczy. Wystarczy wcześniejsza, lżejsza kolacja, mniej cukru, odstawienie alkoholu, chwila ciszy bez telefonu. Ciało jest wdzięczne za każdy gest, który pomaga mu wrócić do naturalnego rytmu. Kiedy poziom testosteronu spada, nie chodzi tylko o libido. Ten hormon wpływa na odbudowę naczyń, na pracę serca, na tempo regeneracji mięśni i zdolność do spalania tłuszczu. Ale jego produkcja odbywa się głównie w nocy podczas głębokiego snu. Jeśli sen jest krótki, przerywany, zdominowany przez stres i światło ekranów, ciało nie może wejść w fazę, w której ten hormon powstaje. Dlatego tak wielu mężczyzn mówi: śpię siedem godzin, a wstaję zmęczony. Nie chodzi o ilość, ale o jakość snu. O to, czy ciało zdążyło się naprawić. W nocy aktywują się także procesy oczyszczania. Mózg pozbywa się toksyn, które nagromadziły się w ciągu dnia, a wątroba filtruje krew i reguluje poziom lipidów. Jeżeli jednak dostanie tłustą kolację o dwudziestej drugiej lub porcję alkoholu dla relaksu, cała energia zostaje przesunięta z regeneracji na trawienie. Skutki? Gorszy sen, niższy poziom testosteronu, słabsze krążenie, ospałość, a w dłuższej perspektywie zaburzenia erekcji. To nie dzieje się nagle. To proces, który rozwija się po cichu, miesiącami, nawet latami. Warto też pamiętać, że noc to czas, kiedy układ krążenia uczy się elastyczności. W głębokim śnie naczynia się rozszerzają, a krew przepływa z większą swobodą. Jeśli ten cykl jest przerywany przez bezsenność, hałas, stres, nadmiar kofeiny, ciało nie uczy się już tej reakcji. Rano serce musi pompować z większym wysiłkiem, a naczynia reagują wolniej. I właśnie ten drobny spadek elastyczności po latach prowadzi do tego, że mężczyzna zaczyna odczuwać różnicę. Nie tylko w intymności, ale w każdym aspekcie życia. To, co dzieje się nocą, to fundament męskiej sprawności. Nie wystarczy ćwiczyć, brać witamin, ani dbać o dietę w ciągu dnia, jeśli noc pozostaje chaosem. Bo to właśnie noc decyduje, czy twoje ciało naprawia się, czy zużywa. Dla mężczyzny po pięćdziesiątce każda dobrze przespana noc to inwestycja w krążenie, w serce, w mózg i w pewność siebie. Dlatego zanim pomyślisz o suplementach, spójrz na zegarek. Zapytaj siebie, co robiłem godzinę przed snem? Bo od tej jednej godziny zależy, czy twój organizm zregeneruje się, czy tylko przetrwa do rana.
A to różnica, którą czuć w całym ciele, od pierwszego oddechu po przebudzeniu, po siłę, z jaką bije twoje serce. Prawda jest taka, że nikt nie budzi się pewnego dnia z utraconą energią. Nie ma momentu, w którym ciało nagle przestaje działać. To, co nazywamy spadkiem męskiej witalności, nie jest jednym wydarzeniem. To proces, który trwa latami, cichy, powolny i niemal niezauważalny. Zaczyna się niewinnie. Mniej ruchu, cięższe posiłki, stres, kilka godzin snu mniej. Każdy z tych elementów wydaje się drobny, ale razem tworzą efekt domina. I kiedy po pięćdziesiątce mężczyzna zaczyna czuć, że jego ciało nie reaguje jak dawniej, to nie starość, to suma wyborów, które codziennie wysyłały do organizmu jeden sygnał. Nie mam czasu na regenerację. Zacznijmy od sedna, naczyń krwionośnych. To one są pierwszą linią obrony, ale też pierwszą ofiarą złych nawyków. W młodości naczynia są elastyczne jak gumowe rurki. Z wiekiem, pod wpływem stresu oksydacyjnego, braku snu, cukru i tłuszczów trans, ich ściany zaczynają twardnieć. Komórki śródbłonka, delikatne, aktywne biologicznie struktury odpowiedzialne za rozszerzanie naczyń, tracą swoją zdolność do wytwarzania tlenku azotu, który działa jak naturalny sygnał otwórz się. Kiedy tego sygnału brakuje, krew płynie wolniej, a tkanki, w tym te najwrażliwsze w okolicach prącia, zaczynają być niedotlenione. To właśnie wtedy pojawiają się pierwsze objawy. Słabsze erekcje, zimne stopy, szybsze męczenie się, bóle głowy przy zmianie ciśnienia. Ale mało kto łączy te rzeczy ze sobą. Jednocześnie zaczyna się inny proces. Spadek poziomu testosteronu. I nie, to nie tylko tam sprawa wieku. To wynik stylu życia, który rozregulowuje cały układ hormonalny. Stres, brak ruchu i chroniczne niedosypianie podnoszą poziom kortyzolu, hormonu, który w nadmiarze działa jak hamulec dla testosteronu. Wysoki kortyzol przez dłuższy czas obniża produkcję androgenów w jądrach i zmienia sposób, w jaki mózg wysyła sygnały do przysadki. W praktyce oznacza to, że ciało przełącza się w tryb przetrwania, a nie budowania. Mężczyzna staje się bardziej drażliwy, szybciej się męczy, ma problemy ze snem, a jego ciało zatrzymuje tłuszcz, szczególnie w okolicy brzucha. I tu zaczyna się błędne koło. Im więcej tkanki tłuszczowej, tym więcej aromatazy, enzymu, który przekształca testosteron w estrogen. A im więcej estrogenu, tym mniej sygnału do produkcji testosteronu. Wszystko to dzieje się powoli, ale konsekwentnie. Wystarczy pięć do dziesięciu lat takich warunków, by mężczyzna, który kiedyś czuł się silny, pełen energii i chęci działania, zaczął wątpić w siebie. To nie tylko fizjologia, to psychologia ciała. Utrata witalności to nie kara za wiek, to komunikat, że ciało zostało pozostawione samo sobie. Do tego dochodzi dieta współczesnego człowieka. Szybka, ciężka, zdominowana przez rafinowane węglowodany i brak mikroelementów. Zbyt mało cynku, magnezu i witaminy D trzy, trzech filarów męskiej energii. Cynk jest kluczowy dla produkcji testosteronu, magnez reguluje napięcie mięśni naczyń, a witamina D trzy wpływa na elastyczność śródbłonka i jakość snu.
Ich niedobory nie powodują nagłego kryzysu, ale z czasem odbierają organizmowi zdolność do regeneracji. To właśnie dlatego suplementacja powinna być rozważana nie jako kuracja, lecz jako uzupełnienie tego, czego nie daje współczesny styl życia. Nie można jednak zwalić wszystkiego na jedzenie. Drugi kluczowy winowajca to brak ruchu. Ruch to naturalny stymulator tlenku azotu i krążenia. Kiedy siedzisz godzinami, krew zalega w dolnych partiach ciała, a ściany naczyń przestają się rozciągać. Brak tego codziennego treningu elastyczności sprawia, że naczynia stają się sztywne, a serce musi pracować z większym wysiłkiem. Co gorsza, siedzący tryb życia obniża wrażliwość na insulinę, a to oznacza, że więcej cukru krąży we krwi, uszkadzając śródbłonek i nasilając stan zapalny. Organizm z czasem przestaje reagować tak, jak powinien. Krew nie napływa tam, gdzie powinna, a sygnały hormonalne zostają zakłócone. Trzecim cichym niszczycielem męskiej energii jest stres, który nie ustępuje nawet nocą. Wysoki poziom kortyzolu blokuje melatoninę, hormon snu, przez co ciało nie wchodzi w fazę głębokiego odpoczynku. W nocy powinno regenerować mięśnie, naczynia i układ nerwowy, a zamiast tego trwa w stanie czuwania. Często mężczyźni mówią: śpię, ale się nie wysypiam. To klasyczny objaw stresu przewlekłego. Zmęczony organizm produkuje mniej testosteronu, a więcej kortyzolu, który z kolei obniża odporność, pogarsza trawienie i zwiększa ryzyko problemów sercowo-naczyniowych. Na tym etapie pojawia się coś, co wielu ignoruje – cichy stan zapalny. Nie daje gorączki ani bólu, ale to on uszkadza naczynia od środka, powoduje ich zwężenie i utratę sprężystości. Właśnie ten stan, trwający latami, odpowiada za utratę drożności tętnic, pogorszenie krążenia i zaburzenia erekcji. Jedzenie przetworzone, stres, brak snu – wszystko to podsyca ten ogień. I tu powstaje paradoks. Ciało, które powinno się regenerować, zaczyna samo siebie niszczyć. Ale nie jest za późno. Proces ten można odwrócić, jeśli zrozumiesz, że zdrowie to system naczyń połączonych. Nie wystarczy skupić się na jednym elemencie, trzeba przywrócić równowagę. Kiedy poprawiasz sen, obniżasz stres, ruszasz się i zmieniasz kolację na lekką, to nie tylko wspierasz serce, ale również hormony, mózg i libido. To właśnie ten efekt domina, ale w dobrą stronę. Organizm mężczyzny ma niezwykłą zdolność do regeneracji, nawet po sześćdziesiątce. Komórki endotelialne naczyń potrafią się odbudowywać, mięśnie odzyskują siłę, a hormony reagują na sygnały stylu życia. Wszystko zaczyna się od prostych decyzji. Wcześniejszy sen, ruch, mądrzejsze jedzenie, mniej stresu.
Nie potrzebujesz rewolucji, potrzebujesz rytmu. Bo regeneracja to nie akt jednorazowy, tylko codzienny rytuał. To właśnie ten rytm decyduje, czy twoje ciało z każdym rokiem będzie słabnąć, czy wręcz przeciwnie. Uczyć się funkcjonować lepiej. I choć wielu w to nie wierzy, to ciało naprawdę może się odmłodzić. Nie przez cud, ale przez konsekwencje. Kiedy dasz mu to, czego potrzebuje, sen, oddech, ruch i jedzenie, które wspiera krążenie, ono odwdzięczy się elastycznością, siłą i spokojem, którego nie da się kupić żadnym lekiem. Właśnie dlatego mówimy w zdrowie i życie, wiek to nie problem, problemem są nawyki. Bo dopóki oddychasz, twoje ciało chce żyć pełną mocą. Musisz mu tylko na to pozwolić. Każdy proces regeneracji zaczyna się od decyzji, ale to rytuał utrwala zmianę. Nie ma cudownych pigułek, nie ma sekretnej diety, która naprawi wszystko w tydzień. Jest tylko ciało, twoje ciało, które dzień po dniu reaguje na to, co mu dajesz. Sen, jedzenie, ruch i spokój. Ciało zapamiętuje rytm. I jeśli przez lata dostawało stres, pośpiech, późne kolacje i brak snu, to nie zapomni o tym z dnia na dzień. Ale pamiętaj, tak samo jak zapamiętało chaos, potrafi też zapamiętać porządek. I to właśnie ta pamięć biologiczna stanie się twoim sprzymierzeńcem, jeśli dasz jej szansę. Pierwszy krok. Odzyskaj noc. Zanim zaczniesz myśleć o suplementach, skup się na najważniejszym lekarstwie, jakie istnieje – śnie. To on przywraca rytm hormonalny, to on odbudowuje śródbłonek naczyń, to on regeneruje mózg. Mężczyzna, który śpi głęboko, nie potrzebuje cudów, bo jego ciało produkuje własne. Wystarczy, że nauczysz się prostego schematu. Kolacja minimum dwa godziny przed snem, żadnych ekranów w ostatniej godzinie, zero alkoholu na noc. Jeśli położysz się o dwudziestej trzeciej, twoje ciało wejdzie w fazę głębokiego snu około północy. Właśnie wtedy aktywuje się hormon wzrostu i zaczyna się naprawa naczyń. W tej fazie krew płynie wolniej, ciśnienie spada, a testosteron zaczyna się odbudowywać. To cichy, ale najpotężniejszy proces w twoim życiu. Drugi krok. Stwórz talerz, który nie szkodzi nocy. Wieczorne jedzenie to nie tylko kwestia smaku, to komunikat dla organizmu. Regeneruj się albo pracuj dalej. Jeśli zjadasz tłuste mięso, sosy, słodycze czy pijesz alkohol, ciało nie ma wyboru. Zamiast naprawiać, trawi. Ale jeśli dasz mu lekki, czysty posiłek złożony z produktów, które wspierają krążenie, ono ci się odwdzięczy. Wybieraj te, które odżywiają ściany naczyń, dostarczają cynku, magnezu i azotanów. Liście zielone, tłuste ryby, awokado, orzechy, pestki dyni, czosnek, granat.
Dodaj dwie kostki gorzkiej czekolady o zawartości kakao powyżej siedemdziesięciu procent. Jej flawonoidy poprawiają przepływ krwi i obniżają ciśnienie. To nie jest restrykcja, to inwestycja w lepsze krążenie. Trzeci krok, rusz krew, ale z mądrością. Nie potrzebujesz siłowni. Twoje naczynia potrzebują rytmu, regularnego przepływu. Najlepsze ćwiczenia to te, które zmuszają serce do pracy, ale nie przeciążają. Szybki marsz, jazda na rowerze, pływanie, lekkie podnoszenie ciężaru własnego ciała. Zaledwie trzydzieści minut dziennie wystarczy, by krew nauczyła się znów krążyć swobodnie. Dla mężczyzny po pięćdziesiątce to nie fitness, to terapia naczyniowa. Bo im lepiej działa krążenie, tym więcej tlenu dostają tkanki, tym mocniejszy jest sygnał nerwowy, tym bardziej ciało odzyskuje zaufanie do siebie. Czwarty krok. Naucz się wyciszać. Stres jest jednym z największych złodziei męskiej energii. Nie widzisz go, ale czuje go każdy narząd. Kiedy kortyzol utrzymuje się wysoko wieczorem, ciało nie produkuje testosteronu. I żadne jedzenie, żaden suplement tego nie zmieni, dopóki nie nauczysz się wyłączać napięcia. Nie chodzi o medytację w klasztorze, tylko o proste rytuały. Krótki spacer po kolacji, oddech przez nos, cztery sekundy wdechu, sześć sekund wydechu. Wystarczy dziesięć minut takiego rytmu, by serce zwolniło, a ciało przeszło w tryb regeneracji. To sygnał, że noc może rozpocząć naprawę. Piąty krok. Traktuj ciało jak partnera, nie jak narzędzie. Wielu mężczyzn przez całe życie działa według zasady zacisnąć zęby i robić dalej. Ale ciało nie jest maszyną. To system, który reaguje na sposób, w jaki o niego dbasz, z cierpliwością lub z pośpiechem. Jeśli nauczysz się słuchać jego sygnałów, uczucia zmęczenia, wzdęć, bólu pleców, bezsenności, nie jako przeszkód, ale jako komunikatów, zaczynasz odzyskiwać kontrolę. To świadomość, nie siła, przywraca zdrowie. Szósty krok. Suplementuj z głową, nie z nadzieją. Cynk, magnez, witamina D trzy. Owszem, mogą pomóc, ale tylko wtedy, gdy są potrzebne. Zrób badania, zobacz wyniki i wtedy działaj. D trzy najlepiej przyjmować z tłuszczem, cynk wieczorem, magnez po aktywności. Ale pamiętaj, żadna kapsułka nie zastąpi ruchu, snu i prawidłowego oddechu. Suplement to wsparcie, nie ratunek. Siódmy krok. Rytm, nie perfekcja. Największy błąd, jaki popełnia większość ludzi, to próba bycia idealnym przez trzy dni, a potem powrót do starych nawyków. Ciało nie potrzebuje ideału, potrzebuje powtarzalności. Jeśli przez trzydzieści dni poświęcisz mu regularność, pójdziesz spać o tej samej porze, zjesz mądrzej, ruszysz się choćby dwadzieścia minut, zobaczysz, że coś się zmienia. Nie tylko w ciele, ale w głowie. Bo regeneracja zaczyna się w decyzji, ale utrwala się w powtarzaniu.
Ósmy krok. Monitoruj postępy nie oczami, ale odczuciami. Nie mierz sukcesu wagą ani liczbą powtórzeń. Mierz go tym, jak się budzisz. Czy rano czujesz ciepło w dłoniach? Czy śpisz spokojniej? Czy masz więcej cierpliwości do świata? To są pierwsze oznaki, że krążenie wraca do formy, że hormony odzyskują rytm. I dopiero wtedy ciało daje ci więcej energii, witalności i pewności siebie. Prawdziwa odbudowa męskiej siły nie polega na cofnięciu czasu, ale na odzyskaniu równowagi. To właśnie równowaga między snem a aktywnością, napięciem a odpoczynkiem, jedzeniem a trawieniem daje efekt, którego szukasz. Nie musisz być młodszy, by być silniejszy. Musisz być bardziej świadomy. Bo mężczyzna po pięćdziesiątce, który zrozumie swoje ciało, jest potężniejszy niż dwudziestolatek, który nie słucha żadnych jego sygnałów. W świecie, który pędzi, największym luksusem nie jest młodość, ale spokój i energia. I oba te skarby są w twoim zasięgu. Zaczynają się dziś wieczorem. W chwili, gdy zdecydujesz, że twoje ciało znów zasługuje na troskę, rytm i sen. Kiedy podsumowujemy wszystko, co omówiliśmy, staje się jasne, że zdrowie i witalność nie są dziełem przypadku. To wynik konsekwencji. Każdy wieczór, każda kolacja, każda godzina snu to cegły, z których budujesz albo swoje osłabienie, albo swoją siłę. Nie ma cudów, ale są prawa biologii, które zawsze działają na twoją korzyść, jeśli je szanujesz. Twoje ciało nie zapomina, jak być sprawne. Potrzebuje tylko warunków, by mogło znów się naprawiać, tak jak robiło to przez pierwsze dekady twojego życia. Prawdziwa zmiana nie zaczyna się od motywacji, ale od świadomości. Od zrozumienia, że utrata energii, spadek testosteronu czy osłabienie erekcji to nie wyrok, to komunikat. Ciało mówi: zwolnij, oddychaj, daj mi spać, daj mi czyste jedzenie, daj mi szansę. I kiedy odpowiadasz na ten komunikat, gdy zaczynasz współpracować ze swoim organizmem zamiast z nim walczyć, dzieje się coś niezwykłego. Odwracasz bieg starzenia się. Nie zatrzymujesz czasu, ale przestajesz mu się poddawać. W zdrowie i życie wierzymy, że męska siła nie kończy się po pięćdziesiątce. Ona dojrzewa, zyskuje mądrość, głębię i spokój. I właśnie wtedy może stać się najbardziej autentyczna. Bo prawdziwa witalność nie polega na rywalizacji z młodością, ale na odzyskaniu kontaktu z własnym ciałem, z jego rytmem, oddechem i potrzebami. Dlatego dziś, zanim położysz się spać, zrób coś prostego. Wyłącz ekran, weź kilka spokojnych oddechów. Poczuj wdzięczność za to, że twoje serce nadal bije, że twoje ciało wciąż walczy o ciebie, bo ono naprawdę to robi. Każdej nocy w ciszy, bez fanfar. Pomóż mu. A jeśli ten materiał dał ci do myślenia, zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie, zostaw komentarz i podziel się tym filmem z kimś, kto też potrzebuje odzyskać siłę. W końcu, jak zawsze powtarzamy, twoje zdrowie to twoja decyzja, a każda noc może być nowym początkiem.